Jaka szkolna plotkę słyszałeś jako dzieciak, która okazała się prawda po latach? W naszej szkole krążyła kiedyś taka dziwna plotka o córce dyrektora Julii. Była beznadziejna z chemii, ledwo ciągnęła na dwójach i groziło jej poprawianie wszystkiego w wakacje. A potem nagle, jak za dotknięciem czarodziejskiej różdżki, zaczęła dostawać same piątki. Z dnia na dzień. Nauczyciel chemii, pan Nowicki, był młody, świeżo po studiach. Wszystkie dziewczyny się w nim podkochiwały, bo był przystojny, miał luz i potrafił w ciekawy sposób prowadzić lekcje. Ale kiedy Julia zaczęła nagle błyszczeć na testach, on zaczął się przy niej dziwnie zachowywać. Podczas lekcji prawie na nią nie patrzył, nawet jak zgłaszała się do odpowiedzi. Był nerwowy, spięty, jakby ciągle się czegoś bał. A najbardziej właśnie jej. I to było dziwne, bo przecież to tylko córka dyrektora, nie? Wtedy zaczęły się plotki. Ktoś usłyszał, że Julia mówiła coś o dodatkowych korepetycjach u pana Nowickiego w jego mieszkaniu. Potem przychodziła do szkoły i opowiadała koleżankom, jak wygląda jego salon, jaki ma ekspres do kawy i co trzyma w lodówce. Znała szczegóły z jego życia, o których nikt inny nie wiedział. Zaczęła też nosić drogie ciuchy, błyskotki, nowego iPhone'a. A wszyscy wiedzieli, że jej rodzice nie pozwalali jej na takie rzeczy. Gdy ktoś pytał, skąd ma kasę, mówiła, że ma fuchę po szkole, ale nigdy nie powiedziała gdzie. W marcu wszystko wybuchło. Pan Nowicki nagle ogłosił, że rezygnuje z pracy ze skutkiem natychmiastowym. Wyczyścił klasę w weekend i w poniedziałek już go nie było. Szkoła ogłosiła, że postanowił zająć się nowymi projektami, ale środek semestru coś nie grało. W tym samym czasie Julia zniknęła ze szkoły. Dyrektor, czyli jej ojciec, powiedział, że przenosi ją do prywatnego liceum, żeby lepiej przygotować ją do matury. Oboje zniknęli z dnia na dzień. Zbyt podejrzane. Wszyscy gadali, że mieli romans, a dyrektor chciał wszystko zatuszować. Niektórzy mówili, że Nowicki został zmuszony do odejścia, a Julkę odesłali, żeby ich rozdzielić. Dyrektor zaczął grozić zawieszeniem każdemu, kto rozpowiadał bzdury o jego córce. Ale wtedy odezwała się Ola. Była najlepsza kumpela Julii. Twierdziła, że Julia mówiła wprost, że ma kontrolę nad Nowickim i że zrobi wszystko, co mu każe. Brzmiało to jak totalna ściema, więc mało kto jej uwierzył. Temat przycichł. Zrobił się z tego taki nierozwiązany szkolny mit. Każdy myślał, że już nigdy nie dowiemy się, co się wtedy wydarzyło. Minęło siedem lat. Siedzę w kawiarni i przypadkiem słyszę, jak dwie kobiety rozmawiają o jakiejś sprawie sądowej. Jedna z nich wspomina o nauczycielu o nazwisku Nowicki, który pozywa kogoś za szantaż. Zerknęłam na nie i kapnęłam się, że to siostra Nowickiego rozmawia z prawniczką. Od razu napisałam do Oli na Facebooku i zapytałam, czy coś wie. To, co mi napisała, było jak z filmu. Okazało się, że Julia naprawdę zaczęła chodzić do Nowickiego na korepetycje. Najpierw było normalnie, ale potem go uwiodła. Miała wtedy siedemnaście lat, więc formalnie mogła, ale nagrywała wszystko na telefonie. Potem zagroziła, że pokaże nagrania i powie, że ją zmusił, jeśli nie zrobi tego, czego chce. Zaczęła go szantażować. Gdy plotki zaczęły się rozchodzić, poszła do ojca i powiedziała, że Nowicki był niestosowny. Dyrektor od razu zaatakował nauczyciela. Nowicki był tak przerażony, że nie potrafił się bronić. Dyrektor uznał, że córka mówi prawdę i zapłacił mu dwieście pięćdziesiąt tysięcy złotych za ciche odejście. I tyle. Sprawa zamieciona pod dywan. Ale prawda wyszła na jaw. Po latach. Zasubskrybuj po więcej.